29 maja pierwsze warsztaty garncarskie. Przy okazji na pewno coś jeszcze będzie, ale proszę śledzić na naszej stronie na Facebooku, tam będą szczegóły dokładnie, co jeszcze będą, jakie atrakcje. A następnym rzeczą, która na pewno będzie bardzo ciekawa, to jest 19 czerwca, drugie święto polnych kwiatów.
Drugie święto polnych kwiatów, czyli co, zbieramy kwiaty, a później tworzymy z nich kompozycje?
Tak, już mówię. Na pewno będą, tak jak w tamtym roku, na pewno będą odciskanie w glinie, bo musi być coś z gliną, bo żyjemy tutaj gliną wokół gliny, więc na pewno będą warsztaty ceramiczne, odciskanie polnych kwiatów, zbóż, może jakieś inne kształty niż w tamtym roku, coś wymyślimy pięknego. Na pewno będzie jakieś spotkanie z jakąś osobą, ale to jest jeszcze niespodzianką, bo my dogrywamy szczegóły, kto przyjedzie, będzie na pewno ktoś, kto będzie po prostu o przepisach na temat związanych z jedzeniem polnych zbóż, z dzikich roślin. No to już muszą Państwo śledzić, bo jeszcze mamy parę w zanadrzu niespodzianek, więc <laughs> zapraszam na Facebooka i na szczegóły.
Wydarzenia tutaj będą przez całe wakacje praktycznie?
Tak, myślę, że dokładnie będzie tak samo jak w tamtym roku. Do końca października myślę, że zamkniemy pewnie też szarymi renetami, chociaż wiem, że też przynajmniej planują się dwa takie plenery fotograficzne ze śledzeniem nocnym gwiazd. I wiem, że to właśnie będzie raczej wrześniowo-październikowo, bo wtedy się lepiej gwiazdy obserwuje. A tak to planujemy tak jak w tamtym roku wydarzenia, na pewno będzie jakiś koncert, na pewno jakieś spotkanie z jakimś podróżnikiem już mamy na myśli. Myślimy o takim koreańskim dniu też z jakimiś fajnymi posiłkami, z kimś może coś będziemy pisać też po koreańsku. Pomysłów jest, proszę śledzić na Facebooku.
Czyli co, zapraszamy na Facebooka i tam na bieżące informacje, tam też ewentualnie zapisy.
Tak, na zapisy dokładnie też przez Facebooka, przez stronę naszą.